Standardowo każde 1000 łapek w górę pod filmem to jedna dodatkowa ikona w kolejnym odcinku. Zazwyczaj pokazuję Wam 7 ikon, więc jeśli dobijecie na przykład 3000 łapek w górę, to ikon w kolejnym odcinku będzie 10. Pod poprzednim filmem dobiliście co prawda 4000 lajków, co normalnie spowodowałoby, że dzisiaj do standardowych 7 ikon na film dodalibyśmy 4 i wyszłoby 11 ikon, ale w ramach wynagrodzenia za to, że dzisiejszy odcinek wychodzi z opóźnieniem, to propozycji ikon, które mogą znaleźć się w następnej FIFA, będzie aż 20. Wy pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. No a teraz już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Nie posiadasz coinsów na paczki i składy? W takim razie wbijaj na supercoinsy.pl. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności i trafią one bezpiecznie na Twoje konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem ADRYAN macie 5% zniżki. Kolejny tydzień eventu to nowe nagrody rozdawane przez Supercoinsy. Możecie zgarnąć wiele super prezentów, w tym m.in. karty specjalne i darmowe coinsy, a nagrodą główną jest Lewandowski 99 TOTS. Szczegóły promocji w opisie. Polecam. Na pierwszy ogień idzie dzisiaj Philipp Lahm, czyli fantastyczny niemiecki obrońca, legenda reprezentacji oraz Bayernu Monachium. Swego czasu moim zdaniem najlepszy zawodnik świata na swojej pozycji. Wygrał Ligę Mistrzów, Klubowe Mistrzostwa Świata, Superpuchar Europy, zdobył aż 8 razy Mistrzostwo Niemiec oraz z reprezentacją Niemiec wygrał Mistrzostwa Świata i 2 razy zajął z nią trzecie miejsce na tej imprezie. Wielka legenda niemieckiej, jak i światowej piłki, wzór do naśladowania dla wielu. W samej grze byłby solidnym wyborem na swoją pozycję, jednak myślę, że nie byłby topową kartą, ponieważ mogłoby brakować mu trochę pace'a. Tak czy tak, Philipp Lahm to pewny kandydat na ikonę. Kolejna propozycja na kartę ikony to brazylijski bramkarz Julio Cesar, który swego czasu między słupkami był jednym z najlepszych bramkarzy na świecie. Legenda przede wszystkim Interu Mediolan, z którym zdobył m.in. 5 razy Mistrzostwo Włoch, Ligę Mistrzów oraz Klubowe Mistrzostwo Świata. Do tego wszystkiego dołożył jeszcze zwycięstwo w Copa America z reprezentacją Brazylii w 2004 roku. Kilka razy został wyróżniony indywidualnie jako najlepszy bramkarz Serie A czy też Ligi Mistrzów. Gdyby nie brazylijski golkiper, to nie wiadomo, czy Interowi udałoby się zdobyć potrójną koronę w 2010 roku. Natomiast pozostaje pytanie, jak spisywałby się w FIFA? To już zależy od wielu rzeczy. Dobrze wiemy, jaka jest FIFA i często o tym, jak bramkarz zachowuje się w grze, decydują czynniki losowe. Przechodzimy do następnej ikony, ale zostajemy w klimatach brazylijsko-włoskich, gdyż mamy kolejnego zawodnika z Brazylii, który kojarzy się głównie z grą w Interze Mediolan. Maicon w topowej formie był jednym z najlepszych zawodników na swojej pozycji. Również w dużym stopniu przyczynił się do potrójnej korony Interu. Znakomicie łączył solidną grę w obronie z włączaniem się do ataku, w którym Brazylijczyk robił niemały zamęt. Taka karta w FIFA by się przydała i myślę, że każdy oglądający ten film chętnie zagrałby Maiconem. Podobnie jak Julio Cesar zdobył z Interem 5 razy Mistrzostwo Włoch, Ligę Mistrzów, Klubowe Mistrzostwo Świata, ale dołożył do tego jeszcze 2 zwycięstwa w Copa America z reprezentacją Brazylii. Kolejny kandydat na kartę ikony to John Terry, postać, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Szef obrony londyńskiej Chelsea przez lata, legenda klubu, dla którego w prawie 500 spotkaniach zdobył ponad 40 bramek. Trzeba przyznać, wynik imponujący jak na stopera. Angielski obrońca został 5 razy mistrzem Anglii, wygrał Ligę Mistrzów oraz Ligę Europy. Jak Terry wyglądałby w samej grze? No mimo tego, że był świetnym stoperem, to w FIFA niekoniecznie byłby topową ikoną na swojej pozycji. Powodem byłaby oczywiście szybkość Anglika, która co roku w FIFA jest dużym wyznacznikiem użyteczności kart. Przechodzimy dalej i spotykamy Xabiego Alonso, którego ja osobiście zawsze darzyłem ogromną sympatią.
Gdzie się nie pojawił, był królem środka pola. Zawsze dużo dawał klubowi, w którym grał, jak i reprezentacji Hiszpanii. Myślę, że dobrym wyznacznikiem kariery Alonso są trofea, jakie udało mu się zdobyć, takie jak 2 razy Liga Mistrzów, raz z Liverpoolem, raz z Realem Madryt, do tego Mistrzostwo Hiszpanii oraz 3 Mistrzostwa Niemiec z Bayernem Monachium. Z reprezentacją wygrał 2 razy Mistrzostwa Europy oraz Mistrzostwo Świata. Pomocnik kompletny. Alonso wygrał wszystko co najważniejsze, a swoją grą udowadniał, że zasługuje na kartę ikony w FIFA. Kolejna, już szósta ikona na dzisiaj to Wesley Sneijder. Dla wielu osób w topie swojej formy jeden z najlepszych zawodników świata. Jego najlepszy czas to rok 2010, w którym Sneijder znacznie przyczynił się do zdobycia potrójnej korony przez Inter oraz doszedł z reprezentacją Holandii do finału mundialu w RPA. Mistrz Holandii z Ajaxem, mistrz Hiszpanii z Realem, mistrz Włoch oraz zwycięzca Ligi Mistrzów w barwach Interu, mistrz Turcji z Galatasaray oraz wicemistrz świata z reprezentacją. Dodatkowo Holender jest rekordzistą pod względem występów w kadrze, ma ich na swoim koncie aż 134. Wesley Sneijder zasługuje na kartę ikony jak mało kto. Sama karta wyglądałaby na pewno ciekawie, jednak o jej użyteczności w samej grze może zdecydować kilka różnych czynników. Siódmą ikoną w dzisiejszym odcinku jest David Villa, który strzelał jak na zawołanie w hiszpańskich klubach. Strzelał w reprezentacji i strzelał nawet na takiej trochę piłkarskiej emeryturze w Nowym Jorku. Swego czasu ten gość był naprawdę nie do zatrzymania. Jego główne osiągnięcia to 3 razy Mistrzostwo Hiszpanii, wygranie Ligi Mistrzów i Klubowego Mistrzostwa Świata. Z reprezentacją wygrał Mundial w 2010 roku oraz Mistrzostwa Europy w 2008, na których został zresztą królem strzelców. No ja przyznam Wam szczerze, że zawsze miałem mimo wszystko jakiś taki niedosyt po tym, jak David Villa odszedł z Barcelony. Liczyłem na to, że pogra jeszcze na wysokim poziomie jakiś czas, no ale tak czy tak to karta Hiszpana w FIFA wyglądałaby imponująco i chętnie bym nią zagrał. Ikona numer 8 na dzisiaj to Dimitar Berbatow, czyli Bułgar, który głównie w lidze niemieckiej i angielskiej pokazywał, na co go stać. Myślę, że jest to najlepszy bułgarski piłkarz XXI wieku, co pokazuje chociażby fakt, że został wybrany piłkarzem roku w Bułgarii aż 7 razy. Jego główne osiągnięcia to 3 razy Mistrzostwo Anglii z Manchesterem United oraz zdobycie korony Króla Strzelców w Premier League w sezonie 2010-2011. Bardzo dobry piłkarz, nietypowej jak na dzisiejsze czasy narodowości, chętnie zobaczę go jako ikonę w FIFA, a może i nawet przetestuję jego kartę, jeżeli takowa się pojawi. Kolejna propozycja ikony na dziś, czyli Ashley Cole. W topowej formie jeden z lepszych zawodników na swojej pozycji. Z lewej obrony reprezentacji Anglii nie schodził przez lata, 2 razy wygrał Premier League z Arsenalem i raz z Chelsea. Do tego dołożył Ligę Mistrzów, występując w drużynie z niebieskiej części Londynu i wygrał Ligę Europy również z Chelsea. Wygrał też 7 razy Puchar Anglii i 6 razy Superpuchar Anglii. Postać ikoniczna w angielskiej piłce. Chyba nikt nie ma wątpliwości co do tego, że ten gość zasługuje na ikonę. Dodatkowo wniósłby trochę świeżości do gry, bo ikon na lewej obronie mamy w FIFA jak na lekarstwo. Ojojoj, Nemanja Vidić, człowiek, który włożył głowę tam, gdzie nie jeden nie włożyłby nogi. Człowiek skała, obrońca kompletny, który będąc w swojej najwyższej formie należał do światowej czołówki. Zdobył Mistrzostwo Serbii, grając jeszcze na swoim krajowym podwórku, potem dołożył do tego 5 tytułów Mistrza Anglii. Wszystkie oczywiście z Manchesterem United, z Czerwonymi Diabłami wygrał również Ligę Mistrzów. W FIFA Vidić powinien być grywalny, dużo zależy od tego, jaką statystykę szybkości otrzymałby od EA, Jedno jest pewne, mało było stoperów, którzy grali przez tak długi czas na takim poziomie jak Serb. Kolejną propozycją na ikonę jest Edgar Davids, którego wielu z Was kojarzy pewnie z charakterystycznych okularów. W swojej karierze zaliczył sporo dobrych klubów, w których zazwyczaj zaliczał świetne występy. W reprezentacji również pokazywał się z dobrej strony. Jego główne osiągnięcia to 3 razy Mistrzostwo Holandii oraz Liga Mistrzów z Ajaxem w latach 90. i 3 razy Mistrzostwo Włoch w barwach Juventusu. EA wrzucając Holendra do gry dałoby nam świetnego środkowego pomocnika, który z pewnością byłby grywalną kartą. Ikona numer 12 na dzisiaj to Xavi Hernandez. Tego pana nikomu nie trzeba przedstawiać. Ikona hiszpańskiej, jak i światowej piłki. Legenda Barcelony, dla której rozegrał ponad 500 spotkań. W reprezentacji zaś ponad 130. Człowiek z niebywałą dokładnością w nodze. 4 razy wygrał Ligę Mistrzów, 8 razy został mistrzem Hiszpanii. Z reprezentacją mistrz świata oraz dwukrotny mistrz Europy. Piłkarz kompletny, bez którego Barcelona nie byłaby taka sama. Co do tego, że Xavi był świetnym piłkarzem, nie mam wątpliwości. Ale pytanie, jak radziłby sobie w FIFA? Zazwyczaj tego typu karty w grze nie należą do topowych, głównie przez brak bardzo dobrego tempa i wysoko ocenionych strzałów. Jak więc będzie grało się hiszpańską ikoną? Miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mieli okazję się przekonać. Następną ikoną, która mogłaby pojawić się w FIFA, jest Robinho, czyli gość, który był świetnym piłkarzem, ale myślę, że większość z nas zgodzi się, że kariera Brazylijczyka nie potoczyła się tak, jak sobie to wyobrażano. Zawodnik obdarzony świetnym dryblingiem, w swojej top formie potrafił wyczyniać cuda z piłką, jednak ostatecznie zamiast stać się jednym z najlepszych na świecie na lata, zaczął lekko gasnąć. Główne sukcesy Brazylijczyka to 2 razy Mistrzostwo Brazylii, 2 razy Mistrzostwo Hiszpanii, Mistrzostwo Włoch oraz wygranie i zdobycie korony Króla Strzelców na Copa America z reprezentacją Brazylii. W FIFA taka karta Brazylijczyka na pewno byłaby ciekawa, szczególnie że 5 gwiazdek sztuczek dla niego to raczej pewniaczek. Kolejnym kandydatem na kartę ikony jest zawodnik, którego niektórzy z Was mogą nawet nie kojarzyć, a mianowicie Fredrik Ljungberg. Był to zawodnik, który występował głównie w Arsenalu i w dużym stopniu przyczynił się do sukcesu drużyny, jakim było zdobycie Mistrzostwa Anglii bez porażki w całym sezonie. Jego główne osiągnięcia to dwukrotne Mistrzostwo Anglii z Arsenalem właśnie. Myślę, że jest to jeden z najlepszych szwedzkich piłkarzy XXI wieku, obok Zlatana Ibrahimowicza czy też Henrika Larssona. I ikona numer 15 na dzisiaj, czyli Diego Forlan. Zawodnik, którego wspominam głównie z gry na Mundialu w 2010 roku, ale nie można również zapominać o fantastycznych występach w lidze hiszpańskiej w barwach Villarrealu czy Atletico. Urugwajska legenda, która zasługuje na ikonę w FIFA. 2 razy król strzelców Ligi Hiszpańskiej, zdobywca Copa America z Urugwajem, mistrz Anglii z 2003 roku z Manchesterem United, wygrał także Ligę Europejską w 2010 roku z Atletico. Ja zagrałbym kartą Urugwajczyka, chociażby z sentymentu i z niecierpliwością czekam, aż EA doda go do gry. I cyk, kolejna propozycja na ikony, czyli latający Holender Robin van Persie. No lewa noga Holendra to jest coś, co zapewne wszyscy kibice pamiętają. W topowej formie jeden z najlepszych napastników świata, co pokazuje chociażby fakt, że dwukrotnie zdobył on koronę Króla Strzelców Premier League, przyczyniając się tym samym do Mistrzostwa Anglii, jakie wywalczył z Manchesterem United. Z reprezentacją Holandii znalazł się w finale Mistrzostw Świata w RPA, gdzie wraz z drużyną poniósł porażkę 0-1. Ze względu na swoje niesamowite strzały może być ciekawą kartą w FIFA. Co do tego, że Holender zasługuje na ikonę, chyba nikt nie ma wątpliwości.
Na koniec odcinka przeniesiemy się do nieco odleglejszych czasów. Otóż 17. propozycją ikony jest Ferenc Puskás. Nie będę się tutaj rozgadywał o wszystkim, co można powiedzieć o tym piłkarzu, bo najzwyczajniej w świecie jest tego za dużo, ale oczywiście wypadałoby przytoczyć jego największe osiągnięcia. Na swoim krajowym podwórku zdobył 5 razy Mistrzostwo Węgier oraz 4 razy został tam królem strzelców. W jednym sezonie zdobył aż, uwaga, 50 bramek. W 1956 roku na wskutek powstania węgierskiego wyemigrował do Hiszpanii i w 1958 roku dołączył do Realu Madryt, gdzie zdobył 5 mistrzostw Hiszpanii oraz czterokrotnie zdobył koronę króla strzelców Ligi Hiszpańskiej. Do tego wszystkiego wygrał jeszcze 3 razy Puchar Europy z Królewskimi, czyli odpowiednik dzisiejszej Ligi Mistrzów. Dla Realu w 223 występach zdobył 195 bramek, a w reprezentacji Węgier w 85 spotkaniach strzelił aż 84 gole. W FIFA Puskás stałby się topową ikoną. Wystarczy spojrzeć na karty Węgra i już nie ma się co do tego wątpliwości. Kolejnym zawodnikiem, który na kartę ikony zasługuje jak mało kto, jest Gerd Müller. Ikona zarówno niemieckiej, jak i światowej piłki. Z reprezentacją mistrz świata i mistrz Europy, z Bayernem Monachium czterokrotny mistrz Niemiec oraz trzykrotny zdobywca Pucharu Europy. Prawdziwy terminator, siedmiokrotny zdobywca korony Króla Strzelców Bundesligi. W 433 spotkaniach w lidze niemieckiej zdobył 371 bramek. Oprócz tego 4 razy został królem strzelców w Pucharze Europy. Zdobywca złotej piłki. Wzorowy kandydat na potężną kartę ikony. Mało kto zasługuje na nią tak jak Niemiec. Gerd Müller w samej grze powinien być świetny, żeby nie powiedzieć znakomity. Absolutny top, jeżeli chodzi o ikony. I przedostatnia ikona na dzisiaj, Alfredo Di Stefano. Ikoniczna postać, myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że jest to jeden z najlepszych w historii tej dyscypliny. Dwukrotny zdobywca złotej piłki, łącznie czterokrotnie znalazł się w czołowej piątce tego plebiscytu. 2 razy mistrz Argentyny, 2 razy mistrz Kolumbii, 8 razy mistrz Hiszpanii z Realem Madryt, 5 razy zdobył Puchar Europy, również w barwach królewskich. Wygrał także Copa America z reprezentacją Argentyny. Król strzelców Ligi Argentyńskiej, dwukrotnie król strzelców Ligi Kolumbijskiej, pięciokrotnie okazał się najlepszym strzelcem w Lidze Hiszpańskiej i 2 razy strzelił najwięcej bramek w Pucharze Europy. Lista sukcesów ogromna, znakomity piłkarz, o którym można by zapewne opowiadać godzinami. Czekamy na ikonę dla Di Stefano z niecierpliwością. Jego karta wyglądałaby nieziemsko. EA, prosimy. Ostatnim na dzisiaj, ale za to polskim akcentem będzie Zbigniew Boniek, czyli człowiek, który według wielu najbardziej z Polaków zasługuje na ikonę. Dwukrotny mistrz Polski z Widzewem Łódź, mistrz Włoch oraz zdobywca Pucharu Włoch z Juventusem. Od lat czekamy, ale o polską ikonę doprosić się nie możemy, ale trzeba wiedzieć, że EA w końcu pójdzie po rozum do głowy i dołoży do gry na przykład pana Zbigniewa. Boniek topką ikon w FIFA by nie był, ale myślę, że każdy z nas z powodu obywatelskiego obowiązku chętnie przetestowałby Polaka. No i moi drodzy, to już w dzisiejszym odcinku na tyle. Zaprezentowałem Wam aż 20 propozycji ikon. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę. Pamiętajcie też, żeby subować kanał. Tymczasem to już na tyle, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.